Ja dopiero się dowiedziałem, że jest takie coś w dzisiejszych czasach. Jako kominiarz może 6 lat temu i pamiętam, że oni do mnie zapukali, jak mieszkałem w bloku w Polsce. I ja, ja tak pomyślałem, co ci ludzie chcą? I potem się dowiedziałem, że oni są kominiarzami. Ja tak, wow! Czy w Polsce. Oni dopiero teraz mają rewolucję przemysłową? To jak już na pewno się domyśliłeś, nie ma kominiarzy w Stanach. Albo przynajmniej mi się tak wydaje. Nigdy o nich nie słyszałem i na pewno nigdy takiego człowieka nie spotkałem. I to jest prawdopodobnie przez to, że ludzie w Stanach nie mają kominów, że ludzie tak nie palą coś w domu. Okej, okay. Nie mówię, że to nie istnieje, bo oczywiście czasami ktoś ma jakiś komin, ale nigdy nie słyszałem, żeby ktoś czyścił te kominy, ale z tego co widzę, to ta praca tych kominiarzy w Polsce się zmieniło I teraz, czy oni czyszczą kominy? Nie jestem pewny, ale na pewno sprawdzają jakąś dziurę którą masz w ścianie, albo coś takiego? Może po prostu ci opowiem tą historię, jak się dowiedziałem, że kominiarze istnieją w Polsce. Ja myślałem, że kominiarz to jest ktoś, który był z tego filmu Mary Poppins. Ja nie wiem, Mary pa Maria Popinowska, czy tak się mówi w Polsku? Nie wiem. Ale Mary Poppins, pewnie znacie ten film, i tam byli ci, ci chimney sweeps, tak się mówi, że taki człowiek, który Czyści komin się nazywa Chimney Sweep. I ja myślałem, że, taki, że tacy ludzie tylko istnieją w książkach e, tego, jaką on miał na imię Charles Dickens. Charlesa Dickensa albo coś takiego? Nie wiem. Karola Dickinowskiego. I tak sobie wyobrażałem, że mają taką dużą szczotkę i są pokryci takim czarnym kurzem i że oni tak. Oh, hello, governor. Would you like me to sweep your chimney, mate? Albo coś takiego, ja nie wiem, tak sobie wyobrażałam, że oni są Anglikami. I pamiętam, jak oni do mnie zapukali. Mieszkałem wtedy we Wrocławiu, mieszkałem w bloku. I pamiętam, że ktoś do mnie zapukał do drzwi. I ja tak pomyślałam, to, to jest dziwne, że czemu ktoś mi puka do drzwi, że może ktoś mi chce coś sprzedać? Bo przeważnie, jak ktoś ci puka do drzwi w Stanach, to przeważnie on chce ci coś sprzedać, ale żeby ktoś tak przyszedł. I chciał wejść do Twojego domu albo mieszkania, to jest mi się wydaje, że to nie jest typowe. To otworzyłem te drzwi i ten facet wiesz, zaczął tak mówić bardzo szybko. Ja nie wiem czemu, ale jak Polacy tak nie lubią swoją pracę, to mówią bardzo szybko. Tak, tak mi się wydaje, przynajmniej, że oni tak. Nie chcą powiedzieć to, co muszą powiedzieć, ale muszą to powiedzieć. To tak odcinek. No, Dobrze, jesteśmy tutaj, żeby sprawdzić coś, żeby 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 na szybko, żeby, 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 żeby Ja tak What the hell? Ja tak um, nie co? What? Co oni tutaj, co on do mnie chce? tak został mnie spokojny i ja nie wiem kto to jest. I ja tak co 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 by chcecie? Ja tak a no, musimy wejść tutaj żeby zobaczyć coś tutaj. Jest ja, nadal tak bardzo szybko. Ja tak, ale Czemu? No my, my musimy sprawdzić, czy coś tam powietrze, Tak. Ja tak, is he fucking kidding right now? Rząd wejść, zobaczyć, czy jest powietrze. Ja tak, nie, jest, jest jakieś powietrze, nie musisz wchodzić. Oj, ja tak, nie, musimy tutaj wejść. Ja tak, co to. Co tutaj się dzieje? Ja, ja nie chciałem mi wpuścić. A ja tak, nie, nie. Ja tak, a jesteśmy kominiarzami. I on tam był, i taki drugi gość przeszedł. I jak on powiedział, kominiarze, to ja tak. Wait a minute, Call me. he's a chimney sweep? I wtedy sobie wyobrażałam Mary Poppins, a oni tak, oh say! oni tak tańczyli i tak podskoczą do góry i tak uderzą swoje stopy razem, tak. Albo coś takiego, wiecie o co mi chodzi. Tylko, że to jest Polska, to oczywiście on nie był przyjemny. Tak jak. Tak jak Mary Poppins. Bo on był taki zdowolony i śpiewali, a w Polsce to. Nikt, nikt nie jest zadowolony, że nikt się nie uśmiecha, to, to, jest, to jest trochę inaczej. To tak jak mówiłam, miałam go w ogóle nie wpuścić, miałem mu powiedzieć, że ja nie wiem co tutaj się dzieje i nie wiem co Ty ode mnie chcesz, ja Cię tutaj nie wpuszczam do domu. Ale jak on powiedział, że on jest kominiarzem, to ja tak pomyślałem, bo chyba nigdy nie słyszałem to słowo, albo może słyszałem to słowo Dawno, dawno temu, jak byłem dzieckiem, i jak on mi powiedział: O, jesteśmy kominiarzami!, to ja tak komin, ko o, ciemni, kominiarze. Wej, ci faceci z tą szczotką? i oni tak czyszczą, ty nie. A potem spojrzałem na niego i widziałem, jak on był. Absurdalnie ubrany, że on tak wyglądał, jak taki chimney sweep, że on tak wyglądał, jakby był kominiarzem z lat 1860 albo coś takiego, że oni mają takie czapki, że tak. <ścoughs> Czemu oni, tak, czem oni to noszą? To oni nadal to, tak się ubierają, ale tak naprawdę myślę, że to jest dobre, że oni się ubierają tak bardzo absurdalnie. Bo inaczej bym jego nie uwierzył, że miał tą czapkę i jego ubranie on po prostu wyglądał jak taki kominiarz, który żył 150 lat temu i tylko dlatego jego wpuściłam do domu, bo ja tak popatrzyłam na niego i na jego czapkę ja tak. Nie, bo wiesz, ja myślałem, ja nie wiedziałam kto to był. Ja myślałam, że może to jest jakiś... Nie wiadomo, kto i chce mnie oszukać, i wejść do mnie do domu, po co? Ale jak widziałem, jaką głupią czapkę on nosił, to ja tak, ooo. Oh, nie, on chyba nie próbuje mnie oszukać, bo jak on chciał mnie oszukać, to, to na pewno by nie nosił taką głupią czapkę, tak. Ja myślę, że to oni tak specjalnie, tak nie, musisz nosić tą głupią czapkę, żeby ludzie wiedzieli, że to jest prawdziwe. Bo jakby to był jakiś złodzie, albo ktoś, to oby nosił normalną czapkę, albo żadnej czapki. Ale przez to, że on był ubrany, tak jak 150 lat temu, to ja tak... Nie, on... Ja, on na pewno jest kominiarzem, tak... Wow. Bo to było szokujące dla mnie, ja tak pomyślałem... Ci ludzie... Ci ludzie istnieją? Czy... Co oni robią? I gdzie jest tego szczotka? Ale tylko go wpuściłem przez to, że on był, ja nie wiem, ubrany tak ridiculously, że tak... No dobra, wiesz, ktoś, kto jest ubrany tak głupio, to na pewno nie próbujemy okraść, to na przyszedł i potem poszedł do mojej łazienki i tak sprawdził jakąś dziurę i był, był jakiś wiatrak i on tak wziął rękę, a tak ja, wiatr wieje, ja tak. Przecież ja Ci mogłem to powiedzieć. Nie musiałeś to... To jest ich praca? Że oni... Że oni istnieją, po pierwsze. Po drugie, że nie czyszczą kominów. Czy oni czyszczą te kominy? Czy... Jak to działa? Ja tego nie rozumiem. I, i po prostu sprawdzają, czy wiatr wieje? Come on. Czy to jest prawdziwe? Czy to jest... Czy, to jest, czy ja żyję tak like, in the Matrix? Że to, takie coś jest prawdziwe, ale jak o tym teraz myślę, to myślę, że tak nie, bo to ma sens. Bo w Polsce nadal ludzie palą drewno i węgiel, żeby, żeby mieć ciepłe domy. To jest. Ja, ja też nie wiedziałam, że ludzie tak robią. Ja myślałam, że ludzie tylko tak robili, jak była ta rewolucja przemysłowa. Ja, ja nie miałam pojęcia, że do dzisiaj są kraje, które. Nadal tak robią. To moje pytanie dla Was jest, czy ci kominiarze też czyszczą kominy, czy po prostu sprawdzają, czy powietrze wieje? Nie mam pojęcia. Dajcie znać w komentarzach, co ci kominiarze, tak czemu oni istnieją, czemu oni sprawdzają te dziury w ścianie, tak czemu te dziury tam są i co się w ogóle dzieje, że istnieje taki kraj, gdzie ludzie nadal. Węgiel, żeby ocieplać swój dom, i, i kominiarze istnieją. I ja chcę, żeby oni mieli te szczotki. Okej, nieważne, dajcie znać w komentarzach. Tak jak mówiłem, w Stanach nigdy o tym nie słyszałem. A nikt nie pali węglem, po pierwsze. I nikt chyba niczego nie pali, żeby mieć ciepły dom. Jak ktoś ma kominek, to oni palą jakiś ogień w tym kominku, bo to jest fajne, przyjemne, bo to fajnie wygląda, ale chyba tak nikt poważnie nie grzeje swój dom ogniem. I też myślę, że jakby, jakby kominiarze istniały, albo jak istnieją w Stanach, może, to na pewno nie ubierają się. Tak absurdalnie, czy ja muszę mieć taką białą perukę, i tak. Oh, good days! tak wiesz, tak, ubierać się tak, jak ludzie się ubierali 200 lat temu? Czy to jest taki roleplaying, taki cosplay, że udajemy, że żyjemy w dawniejszych czasach? Tak się czuję akurat z tymi kominiarzami. To dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o kominiarzach. I czy są kominiarze w innych krajach? Bo nigdy o tym nie pomyślałam i do dzisiaj jestem zaskoczony, że oni istnieją. Ok, to dzięki, że oglądacie mój kanał. I zobaczymy się niedługo. I oczywiście, sprawdźcie moją stronę a gdzieś tutaj jest. To na razie. Cześć.